Witajcie kochani, taki mały update, ponieważ coś mi telefon szwankuje i mi za chwilę robi się jakiś błąd. E, chciałam pokazać tak moje akwarium, tak wygląda. Trochę jakby już Heniek sobie poradził. Spójrzcie, ile odnóżek puścił, ile ma kolejnych e, listków, e, subolatka, strzałka, czy jak to tam się zwie. Tak samo tutaj już kilka powsadzałam, meszek sobie tutaj rośnie. E, oczywiście przestawiłam filterek, dlatego że chciałam, żeby było miejsce na, dla tych, dla nurzańców, bo spójrzcie, ile oni wypuszczają listków. Tam pod, pod żwirkiem, tam jakiś kolejny, tu kolejny. Musiała to powy-, po, poprzecinać, bo nie chcę, żeby mi się w tego, w Heńka władował. E, Tutaj i tam z tyłu, no po prostu masa jest tych odnóżek. Zaraz wam pokażę tutaj jeszcze z tyłu. Nie chcę robić pauzy, ponieważ będzie za chwilę mi się tutaj coś krzeniło. No jakieś problemy. Spójrzcie tutaj, ile tego jest. No, trochę się prześwietla, no ale niestety tutaj nie ma niego w tym miejscu innego światła. No tak to wygląda. Akwarium mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi tutaj o nawożenie, no to tak yy, powiem wam szczerze, że nie nawożę w ogóle, tylko daję trochę potasu. Taki potas kupiłam w sklepie zoologicznym zwykły, najzwyklejszy w małej buteleczce, nie wiem, potas z makro albo z mikro, dokładnie nie wiem, co tam jest. Yy, to wszystko jest ziemia ogrodowa z kulkami, glina torfowymi, więc myślę, że sobie jakoś to radzi wszystko. Bimber do tego jest. Heniek też się rozrasta na boki, nie tylko, że do góry, więc myślę, że światła ma dość, bo jeśli by rósł tylko w górę, no to tak chyba raczej by mu światła było mało, ale że jak widzicie, rozrasta się na boki, to od dołu puszcza masę, nawet tutaj spójrzcie, gdzie to było. O, tu od dołu puszcza masę listków różnych i, i tu raczej yy, chyba ma dość tego światła. A nurzaniec, jak widzicie, szaleje, pełno odnóżek ma nowych. Yy, jeśli chodzi o rybki, to mam cały czas tyle samo, cztery rybki. Kupię sobie jeszcze kilka rybek, ale takich samych oczywiście nie chcę tutaj bardzo różnicować yy, różnych gatunków, tylko po prostu te, co mam. Te dwie, co pływają, te złote bystrzyki jakieś, nie wiem, coś to tam za ryby, zawsze zapomnę. No i otoski dwa kupię i to chyba wszystko. No i kilka tych, tych złotych bystrzyków. I tyle na tyle. Glonojad jeden starczy mi. Pewnie widzicie, jak urósł. Powiem wam, że glony są, oczywiście, że glony są, chociaż nie wiem, jak wam pokazać, żeby to było widać. Tu mi rower. O, stoi. Jeszcze mam remont mieć w pokoju, także nie wiem, co ja zrobię z tym wszystkim tutaj, z tym Co ja zrobię w tym czasie z tym tutaj y, akwarium, jak je usadowić i gdzie. Tutaj na szybie widać troszkę, może zobaczycie coś, ale raczej nie da się tym telefonem wszystkiego wykryć. Ale widać trochę taki, o, taki osad jakby na szybach. To są raczej gladki, to są zielone glony. Um, bimberek mam, jak wiecie, w jednej butelce. No. To wszystko chyba na tyle, moi kochani. O, au, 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 au. Tak to wygląda, ten mój mały baniaczek. A więc pozdrawiam Was serdecznie i myślę, że jakiś, za jakiś czas się odezwę znów z aktualizacją tego akwarium. Nie będę dać filmików non stop takie to o tym samym gadać, no bo co Was obchodzi to, że jeden centymetr, jeden milimetr urosła mi roślinka. Jak troszkę coś będzie się działo, to za jakiś czas znowu dam filmik. Um, a na szczęście w tym akwarium jest wszystko tak stabilnie, że nic się nie dzieje takiego strasznego. No i ewentualną jedyną rzeczą to jest, jak widzicie, film, taki, taka, taka, jak się mówi, film czy film, nie wiem jak to się to nazywa. Taka biologiczna, taka, ta, taki kożuch, o, jest. I, I ten kożuch jest od początku, nie chce się mi stąd usunąć, gnojek. A tak, poza tym to jest wszystko w porządku. A więc pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszonka. Pa, pa!